Być może dla nas, osób, które mają dostęp do materiałów śledztwa, osób, które bywają w prokuraturze i czytają te dokumenty, które tam zgromadzono, pewne informacje są mniej szokujące czy mniej takie nowe niż dla reszty społeczeństwa. Otóż o tym, że z miejsca katastrofy odjechały na sygnale 3 karetki, to jest informacja, którą my znamy od 10 kwietnia, więc to nas nie zaskakuje. No, rozumiem, że teraz pojawiły się jakieś nowe okoliczności, to znaczy dotarto do tych osób, które wiedzą, no, kto był pasażerem, nazwijmy to, pacjentem tych karetek, ale nie ma nas w tym momencie w Polsce, więc nie śledzimy tego z bliska. Myśmy tę informację otrzymali już tutaj, już będąc w Chicago, więc póki co niewiele wiemy niż państwo. No jest też tak, że takich informacji pewnie jeszcze będą się pojawiać, włącznie z informacjami o połączeniach telefonicznych wykonywanych już po katastrofie z telefonów ofiar. Tutaj nasi przeciwnicy zadbali o to, żeby nagrania rozmów w wypadkach, kiedy były to połączenia z pocztą głosową, zniknęły. W dokumentach jest informacja, że nastąpił błąd operatora i mamy teraz, no nie wiem, świadectwo żony, ta, która jest pewna, że głos, który słyszała w słuchawce, głos, który do niej krzyczał, to był głos jej męża, ale ponieważ nagranie zostało usunięte, zniknęło, no to nie ma na to takiego dowodu. Jedyny dowód, jaki jest, no to to, że rzeczywiście w bilingu wyciągniętym od operatora jest zapis, że takie połączenie nastąpiło z tego telefonu. No i tam piszą eksperci, jak to mógł ktoś, przeszukując miejsce katastrofy, nadepnąć na klawisz i mogło się nawiązać takie połączenie, no bo nie zadbano o to, żeby nie było twardych dowodów. Ale oczywiście my bez przerwy zadajemy sobie pytanie o tych, którzy mogli przeżyć. Tutaj no dla mnie taką na przykład bardzo trudną sprawą jest ta ekspertyza, trudną emocjonalnie, profesora Bejdyna, któremu nie dano, jak wiemy, dostępu do ciał, do takiego rzeczywistego materiału badawczego, ale który oceniając zeznania tych, którzy się tam znaleźli, pracowników kancelarii, i bazując na tym, co oni widzieli i mówili, no to on mówi tak, dopóki ciało krwawi, krwawi inaczej niż grawitacyjnie, czyli tam, kiedy krew wypływa w dół, tylko po prostu no, tak pulsacyjnie tam wypływa krew, to znaczy, że bije serce, że człowiek żyje. No i powiem Państwu, że to jest oczywiście wiadomość tak naprawdę straszna, bo tych ludzi nikt nie ratował, nikt nie sprawdzał, czy oni żyją. W dodatku zalewano to miejsce bez sensu, bo tam nie było pożaru, pianą gaśniczą, która odcina dopływ tlenu. W ten sposób gasi ogień, ale w ten sposób też dusi tych, którzy są nią przykryci, a wcześniej nie sprawdzono, czy oddychają. I dla mnie to pytanie, kto przeżył i czy w ogóle przeżył, jest jeszcze dodatkowo trudne, bo nie wiem, na ile Państwo znacie sprawę przejęcia i zniszczenia, to mówiła moja córka na filmie o tym, rzeczy Tomka. Jakoś wybrano go sobie na to, żeby wyodrębnić z ogólnej puli rzeczy wszystkich ofiar akurat jego, przewieźć w sposób tajny do Polski i natychmiast zniszczyć. Ponieważ dlaczego to jest trudne? No bo zadajemy sobie pytanie, dlaczego właśnie, co było takiego w tych rzeczach, co one ślady po kulach nosiły, co się takiego stało, że trzeba było akurat jego rzeczy tak błyskawicznie zniszczyć, nie dopuścić do tego, żeby ktokolwiek je zobaczył, żeby zobaczyła je rodzina, bo przecież wszystkie inne no, są dostępne, no, znaczy rodziny mogą, jeśli tylko chcą, odzyskać, ale tu przyjęto jakąś taką dziwną, dla nas bardzo bolesną procedurę i oczywiście zadajemy sobie pytanie, czy to może znaczyć, że Tomka dobito, no mówiąc wprost. Takie samo pytanie sobie zadajemy wtedy, kiedy Rosjanie twardo odmawiają oddania kamizelek kuloodpornych funkcjonariuszy BOR-u, bo nie oddają, bo nie chcą ich oddać i nie oddają broni borowców służbowej. Więc prawdę mówiąc, w tym śledztwie jest więcej pytań niż odpowiedzi, ale jeżeli pan pyta, znaczy prawdę mówiąc, no, oczywiście, że jesteśmy poddani takiej presji, o której pan mówił, ze strony mediów. Musimy odpowiadać, czy no, zadawane nam są takie pytania, ale prawdę mówiąc, nie to jest najgorsze. Obyśmy mieli tylko takie problemy, jak trudne pytania ze strony mediów, a nie te wewnętrzne rozterki, czy wewnętrzny taki stres, trauma związana z niepokojem, co tak naprawdę działo się z naszymi bliskimi.